Czy sama wiedza wystarczy do tego, aby założyć firmę, wprowadzić zmiany do biznesu i do życia społecznego, a tym samym osiągnąć sukces i czuć satysfakcję z tego, co się robi? Ja postaram się Wam dzisiaj dowieść, że to wcale nie wystarczy i mój przypadek pokazuje, że to wartości i to działanie zgodne z tym, co ma się w sercu, finalnie przynosi ten sukces. Cześć, jak wiecie, ja nazywam się Martyna Zastawna i opowiem Wam dzisiaj część mojej historii. Ta mała dziewczynka, którą widzicie za mną, to oczywiście ja pod koniec lat 90. Ja pamiętam ten moment doskonale, ponieważ to, co widać za mną w tym czerwonym woreczku, to są śmieci, które zabrałam na plaży. I to było dla mnie wtedy zadziwiające, że te śmieci w ogóle tam się znajdują. I potem zaczęłam je zauważać w parkach, w lasach i bardzo mi się to nie podobało. Więc już w tak młodym wieku postanowiłam, że chcę coś zrobić i że moje zbieranie tych niedopałków czy puszek na plaży nie wystarczy, więc zorganizowałam w mojej szkole podstawowej zbiórkę śmieci w pobliskim parku. I może nieświadomie, ale już wtedy zaczęła we mnie kiełkować ta część aktywistyczna, ta wiara w wartości, ale też potrzeba zmian w obszarze społecznym i środowiskowym. I wraz ze mną rosły te wartości i te idee. I pamiętam kolejny taki moment, który to było już pod koniec lat 2000, byłam wtedy w liceum i zagłębiałam swoją wiedzę z obszaru środowiska, ekologii, klimatu. I natknęłam się na informację dotyczącą tego, że zmiany klimatyczne są, predykcje związane ze zmianami klimatycznymi są bardzo złe i że ogromny wpływ na to mają nie tylko nasze codzienne decyzje, ale też biznes. I z drugiej strony moje koleżanki prześcigały się w tym, która z nich będzie miała więcej nowych ubrań, akcesoriów, rzeczy. Więc ta dychotomia między tymi zjawiskami kompletnie mi nie pasowała i stwierdziłam, że to nie może być tak wyglądać, że to napędzanie tej konsumpcji wokół degradacji środowiska, ale też tego aspektu społecznego powinno zostać zmienione. I wtedy też natknęłam się na taką ideę, która była absolutnie nieznana w tamtych czasach, przynajmniej w Polsce, która nazywała się Zero Waste, czyli dbanie o wydłużanie cyklu życia produktów i dóbr, które były już na rynku. I stwierdziłam, że to jest świetne antidotum na ten problem. No i potem poszłam do na uczelnię, studiowałam z jednej strony politologię, z drugiej strony dziennikarstwo i komunikację społeczną, bo stwierdziłam, że to będą świetne sposoby na to, żeby wdrażać tą ideę w życie, że one mnie do tego przygotują. No i już na studiach starałam się wdrożyć jakieś projekty, zachęcić władze uczelni czy moich znajomych ze studiów do tego, że może zrobimy taką inicjatywę, ale to nikogo wówczas nie interesowało. Kapitalizm w roku 2010, kiedy poszłam na studia, był totalnie rozpędzony, więc nikogo nie interesowała idea zero waste, ani zmiany klimatu, o których naprawdę wówczas się nie mówiło. Ale ja się nie frustrowałam i się nie poddawałam i cały czas miałam z tyłu głowy, że ja chcę coś z tym zrobić, tylko po prostu brakowało mi pomysłu. Aż pewnego styczniowego dnia 2015 roku wyjęłam z szafy moje brudne buty. I te brudne buty zmieniły wszystko. A jak to się stało? One były brudne, ja nie wiedziałam, jak je wyczyścić, więc stwierdziłam, dobra, no to zabiorę je ze sobą do pracy, znajdę miejsce, które zajmuje się czyszczeniem butów, jakaś pralnia obuwia, bo byłam przekonana, że na 100% takie miejsca są. I w pracy zaczęłam poszukiwania. No i okazało się, że nie ma takich miejsc ani w Warszawie, ani nigdzie w Polsce. I ten temat tak bardzo mnie zafrasował, że zaczęłam szukać takich miejsc w Europie, na świecie. Generalnie 2 tygodnie spędziłam na przejrzeniu internetu i znalezieniu miejsca, które czyści albo naprawia buty, albo odnawia buty. No i słuchajcie, nie znalazłam żadnego takiego miejsca. I wtedy przyszedł mi do głowy taki pomysł, że no przecież każdy z nas ma buty i każdy raz na jakiś czas je brudzi, niszczy. I że świetnym sposobem na tą ideę, o której ja od tylu lat myślę, na przekucie tych wartości, które we mnie są, mogę to zrobić za pomocą biznesu, który będzie oferował usługę czyszczenia i naprawy butów, a przy tym będzie biznesem z wartościami i będzie edukował innych na temat idei zero waste i będzie prośrodowiskowy. I stwierdziłam, że to jest absolutnie świetny pomysł i zaczęłam opowiadać o tym mojej rodzinie i moim znajomym. I zostałam storpedowana negatywnymi opiniami. Wszyscy mówili mi, że ten pomysł jest beznadziejny, żebym absolutnie tego nie robiła. I wszyscy mi tego odradzali. Natomiast dla mnie te wartości, które stały za tym pomysłem i że to w końcu jest to, o czym ja myślałam, postanowiłam, że trudno, spróbuję, dam sobie kilka miesięcy na rozkręcenie tej firmy i zobaczymy, może się uda.
I w lipcu 2015 roku otworzyłam Wash Wash, czyli jeden z pierwszych cyrkularnych startupów w Europie, który zajmuje się czyszczeniem, naprawą i odnową butów. I w związku z tym, że większość osób, a właściwie to wszystkie osoby stwierdziły, że ten pomysł jest beznadziejny, no to stwierdziłam, okej, on będzie się rozwijał bardzo powoli, więc założyłam, że w pierwszym miesiącu do firmy trafi około 10 par butów. No i już po kilku dniach moja twarz znalazła się w jednej z gazet. Dzień Dobry TVN zrobiło na temat mój i mojej firmy reportaż, a największe polskie media prosiły mnie o wywiad. I w mojej kawalerce, w której mieszkałam z psem, który na szczęście nie lubił jeść butów, zaczęły się ustawiać kolejki. I zamiast 10 par, które sobie założyłam, po pierwszym miesiącu trafiło ich ponad 500. Po 2 miesiącach do mojej firmy trafiło ponad 2000 par butów. Miałam 2 lokale w centrum Warszawy, jedną pracownię na warszawskiej Pradze i ponad 30-osobowy zespół. I mogłoby się wydawać, że to jest gigantyczny sukces, ale rzeczywistość wyglądała zupełnie inaczej. Ja miałam wtedy 24 lata, dopiero co skończyłam studia, nie miałam wiedzy biznesowej, a przynajmniej nie miałam wiedzy biznesowej do tego, żeby skalować tak szybko rozwijający się startup, aby wiedzieć, jak zarządza się zespołem, aby stworzyć tak naprawdę nowy zawód, bo zawód renowatora obuwia nie istniał, ja musiałam go stworzyć od początku. Nie wiedziałam, jak się prowadzi szkolenia, nie wiedziałam, jak się ewidencjonuje buty. Absolutnie nie byłam do tego przygotowana. Nie wiedziałam też o czymś takim jak przygotowanie jakościowe, o to, że powinnam zatrudnić kontrolera jakości. Ja sama o czyszczeniu butów wiedziałam bardzo mało, bo uważałam, że będę tego się uczyła wraz z rozwojem firmy i nie zdawałam sobie sprawy, że każdy but to inna historia. I to wszystko doprowadziło do tego, że klienci byli coraz bardziej niezadowoleni. Z jednej strony z obsługi klienta, z drugiej strony z jakości wykonanych usług i po trzecie i najważniejsze z terminowości, z którą byliśmy absolutnie na bakier. Klienci czekali po kilka miesięcy na swoje zimowe buty, które oddali latem. Przyszła zima, a buty nadal nie są gotowe. I momentem kulminacyjnym był pewien piątkowy wieczór pod koniec października, 4 miesiące po starcie firmy, kiedy dostałam telefon Żebym szybko przyjeżdżała do lokalu, bo czeka na mnie policja. Oczywiście przyjechałam do lokalu, okazało się, że jedna z klientek wezwała policję, bo czeka już 2 miesiące na buty i nadal ich nie otrzymała. Jest jesień i ona potrzebuje tych butów. My oczywiście nie ukradliśmy tych butów, tylko ktoś przeoczył od niej wiadomość i udało się te buty przekazać. Na szczęście wyczyszczone. Natomiast ja wracałam wtedy do domu z takim poczuciem ogromnej porażki, bo kończyły się pieniądze na koncie ze względu na to, że ja nie wyliczyłam dobrze kosztu usługi i tak naprawdę do większości butów musiałam dokładać, a ciągle musiałam inwestować w rozwijającą się firmę. Ja byłam turbo zmęczona psychicznie i fizycznie, bo przez te ostatnie 4 miesiące nie miałam ani jednego dnia wolnego. No i zespół też nie był w najlepszej kondycji. Więc postanowiłam, że zamknę firmę. Następnego dnia rano wstałam i postanowiłam napisać plan zamknięcia firmy. Ale mniej więcej po godzinie doznałam eureki, ponieważ zdałam sobie sprawę, że w ciągu 4 miesięcy udało mi się namówić ponad 5000 osób do tego, żeby wdrożyły tę ideę Zero Waste do życia, że największe polskie media zainteresowały się pojęciem Zero Waste i biznesem z wartościami. I że zacisnę zęby, wezmę kredyt i spróbuję naprawić te wszystkie błędy, które pojawiły się przez najbliższe miesiące. I oczywiście to było bardzo trudne, zajęło to ponad pół roku, aby je wdrożyć, ale się udało. I mniej więcej 2 lata po tym wydarzeniu ja zaczęłam się pojawiać na coraz większych eventach startupowych, miałam styczność z biznesem i zobaczyłam, że tam o cyrkularności nie mówi się prawie w ogóle, o ile w ogóle ktokolwiek o tym słyszał. Więc stwierdziłam, okej, to jest mój kolejny cel. Ale nauczona doświadczeniem wiedziałam, że aby wdrożyć cyrkularność do biznesu, to przede wszystkim muszę być gotowa na przeskalowanie firmy, muszę mieć zespół, muszę mieć technologię, muszę mieć pracownię, większą pracownię. I postanowiłam poszukać finansowania na zewnątrz i znalezienie funduszu inwestycyjnego, który zainwestował w moją firmę, zajęło mniej więcej 1,5 roku, ale w końcu się udało. I finansowanie otrzymaliśmy tuż przed pandemią, więc jak się domyślacie, to był bardzo trudny czas. Natomiast te zmiany działy się dość powoli, ale podpisywaliśmy kolejne kontrakty. Natomiast o ile wcześniej moja praca była skoncentrowana oczywiście na zarządzaniu firmą i na zarabianiu pieniędzy, bo to podstawa biznesu, to ja cały czas szukałam pomysłów na to, jaką akcję charytatywną zrobić, kogo wesprzeć, jakie zmiany wprowadzić.
A po otrzymaniu inwestycji moje życie było skoncentrowane, moja praca była skoncentrowana na siedzeniu w Excelu, na odhaczaniu kolejnych KPI-ów i na pokazywaniu tego, czy mamy wzrosty, a może mamy spadki na cotygodniowych statusach z akcjonariuszami. I czułam, że coraz bardziej zatracam swoją pasję, swoje wartości i ten sens, który powodował mną w momencie założenia firmy. I z drugiej strony też miałam takie poczucie, że ja muszę spróbować, w sensie, że ja muszę kontynuować tę działalność, bo to moja firma, bo czuję się odpowiedzialna i jakoś muszę to przeżyć. I kolejny katarzis pojawił się, kiedy pewnego marcowego poranka dostałam maila z Departamentu Stanu, ponieważ Departament Stanu i magazyn Fortune wybrał mnie jedną z 15 najbardziej obiecujących kobiet w biznesie na świecie. I nie ze względu na to, że moja firma generowała milionowe przychody, tylko ze względu na to, jaki wpływ udało mi się wywrzeć w biznesie i w społeczeństwie w Europie. I ta nominacja wiązała się z miesięcznym wyjazdem do Stanów Zjednoczonych, gdzie miałam przyjemność współpracować z najbardziej wpływowymi kobietami na świecie, między innymi z Hillary Clinton. I to był pierwszy czas tak naprawdę od 8 lat, kiedy miałam czas się zatrzymać i pomyśleć, gdzie jestem. I pamiętam taką rozmowę pod koniec mojego pobytu w Stanach, kiedy jedna z moich mentorek zapytała mnie nie co muszę i nie co myślę o swoim biznesie, tylko co ja tak naprawdę czuję. I to było pytanie, które zmieniło wszystko. Zdałam sobie sprawę, że ja się po prostu wypaliłam, że ja nie chcę siedzieć w Excelu, ja nie chcę odhaczać kolejnych KPI-ów, ja chcę, mam możliwości do tego i mam pasję i przede wszystkim moje wartości powodują, że mogę zmieniać świat na lepsze, a nie siedzieć w Excelu. I wróciłam z taką myślą, że chcę odejść ze stanowiska CEO w swojej firmie. I dosłownie tydzień po tym wydarzyła się jedna z największych współprac w Polsce w obszarze cyrkularności. Mianowicie Wash Wash ogłosiło start współpracy z Żabką. I w każdej Żabce można oddawać buty do czyszczenia. No i z jednej strony dostawałam mnóstwo informacji, że to jest ogromny sukces i że wszyscy mi gratulują. Z drugiej strony dostawałam cały czas wiadomości od akcjonariuszy, jakie mamy wzrosty, ile jest klientów, wyślij tabelkę. A z trzeciej strony ja miałam poczucie, że jeszcze większe poczucie, że to jest kompletnie nie to, co ja chcę robić i zaczęłam przygotowywać plan odejścia z firmy. I to było strasznie trudne, Te wszystkie rozmowy, zmiany, decyzje, przekonywania, ale jak już wiecie, bo to pojawiło się w przedstawieniu mnie, w lutym tego roku udało mi się sprzedać moje udziały w firmie. I był to strasznie trudny proces i bardzo się tym stresowałam. Natomiast miesiąc po tym wydarzyło się coś symbolicznego, ponieważ ja już od jakiegoś czasu współpracuję z instytucjami unijnymi w obszarze legislacyjnym. I moja rekomendacja, którą napisałam dosłownie kilka tygodni po tym, jak odeszłam z firmy, trafiła do dokumentów, które mają szansę stać się prawem w całej Unii Europejskiej. I zrobiłam to nie dlatego, że musiałam. Zrobiłam to, bo chciałam. Zrobiłam to bez presji na wyniki i na odhaczanie kolejnych KPI-ów. Zrobiłam to z poziomu wartości i przekonań. I przygotowując się na to dzisiejsze wydarzenie, pomyślałam o tym, że to nie kwestia bycia idealnym i posiadania wystarczającej wiedzy, tylko kwestia naszych wartości i naszych przekonań może nas doprowadzić do zmiany, do sukcesu i do satysfakcji. Dlatego na koniec chciałabym Was zostawić z takim pytaniem, które niestety źle się tutaj wyświetla, tu dobrze, ale go powtórzę. Pewnie wielu z Was myśli o tym, żeby założyć swoje firmy, albo wprowadzić jakąś zmianę systemową, albo po prostu ma projekty, które chciałoby zrealizować. Więc nie musicie być idealni, nie musicie mieć dostatecznie dużej wiedzy, żeby to zrobić. Ja zachęcam Was do tego, żebyście spojrzeli na to z poziomu swojego serca i swoich wartości. I mam nadzieję, że mój przykład udowadnia to, że jest to jak najbardziej możliwe. Bardzo Wam dziękuję.